We haven't done anything. We're a totally peaceful racist group. Uh, uh,
Badnikaro, podpisz mi profil, proszę. Badnikaro, podpisz profil.
Dogoń go tego.
Panowie, musimy wynik poprawić, bo nam naprawdę chujowo idzie.
Ja jestem chujowy.
No, for real, jesteście chujowi, naprawcie się. A Arisen. Pamiętasz tego klipa no. z S pięć tysięcy kazałem się zabić?
Arisen.
Arisen, zabij się! Arisen, zabij się!
Nie no, ogólnie... E,
A moim zdaniem, moim zdaniem weselnej powinno być sto sześć.
Czemu?
Moim zdaniem...
Ale czego się spodziewałem? Co tu się stało?
Widziałeś Badnikaro ten klip, co Fifszak wysłał na U C B?
Nie.
Pod ścianą było, to zobacz sobie. Co kilka osób pod ścianą stało i ten. I rozstrzelali każdego.
Odwróć
Do ściany i ręce w górę.
Dobra, już.
Macie moje temy.
Jak coś, uciekanie jest równoznaczne z egzekucją.
Zbyciągaj.
Dokładnie. Ani kroku w tył.
Negron. Mikro.
To się cofa ten gej.
Let's go!
Dobra, bo tu połowa osób pewnie gej.
Ja się wpierdalam do Voida za trzy, dwa, jeden.
Nie no, to jest zamknięty. No nie, on nie żartował.
Oj, badniś, badniś, coś mi internet przerywa, oj, odbiór, odbiór.
Nie no, <laughs> co? Nie. Mam teraz jest na takie.
No nie.
Let's go. Ej, to jest ten cały opposing force? Czekaj, bo ja go leczę za tego, jądra.
Tak, konflikt wyeliminowany.
Tylko mojej wyobraźni. Ale tylko łatwo zrobił.
Ale... O! Uciekaj! Stary, to jest kolenda. E, co on mówi?
Oj, o, czekaj.
Chodźmy stąd, chodźmy stąd, guys, uciekajmy stąd.
Nie, trzeba go przekupić, przekupmy go, przekupmy. Czekaj, komputer my
Uciekajcie!
Uciekajmy.
Uciekajcie!
Uciekajmy.
Uciekajcie! Uciekajcie! Czemu to są wszyscy? Nie!
Zostawiliście chłopa.
Left four Dead!
Komputer i stąd.
To są wszystkie szyby osoby, no nie, nie, nie! Jeszcze!
E, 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 nie strzelać, nie strzelać, nie, e, e, ziom.
Kurwa, nie spierdalaj. Dziękuję.
Okej.
Hejka.
Siema.
Zakułem was, bo diabeł sobie.
To jest to całe B D S M?
No, ale, ale imo, imo ja bym zrobił śmie... Widzisz? Ja bym zrobił śmiesznie jak...
Okej, to było głupie. Nie uciekałem, stary. Ej, siema, ja stoję w miejscu, ja się poddałem, stary, ogółem, nie?
On się poddał, on się poddał.
Tam drugiego
Dzięki, że mnie rozwiązałeś znowu.
Nie byłem ja, to był trzeci D-boy.
Widziałem trzeciego D-boya.
No właśnie, on Grosku.
Ja bym zrobił...
Mam dla was specjalne zadanie, nie?
Okej.
No, no dajesz.
Mi rozwiązuje się, mi rozwiązuje się, musisz mnie rozwiązać, musisz mnie rozwiązać.
Mów, mów, mów.
Dobra. Yy, I...
No.
Masz to. I ja...
O.
Czemu mam iść? Jestem gorszy od niego?
Nie, nie na nas, nie na nas.
Ale gdzie, ale gdzie, ale gdzie?
Wydaje mi się, że to można zrobić takim...
Ej! Ja mam, mam plan!
Ej! Narkotyki jakieś!
Specjalną misję, ja mam misję!
Nie!
Diablo.
O, znaleźli ich.
Nie kurwa. Błagam, błagam, nie, nie rób tego.
On błaga.
Mamy czas, mamy czas, witalamy! A poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 nerdzik.
Stary, to jest kurwa.
Nagle się wczuł, stary.
Ciekawe, kogo tam ciała leżą.
O, bardzo ciekawe, bardzo.
Ciekawe.
O, czapuszka.
No Etri, oddaj mi to.
Nie, suck my dick, suck my dick.
Bo cię zabiję, zabiję się.
Suck my dick. Zabrałem mu broń, jest salty, jest salty about.
Nie, coś.
<laughs> To brzmi jak...
Yo.
A! Co to było?
Co to był za pies?
Gdzie on był? Idę go zabić, stary.
Tak, bo
Idę go zabić.
On jest za, po prawej, po prawej będzie skakał. Będzie skakał od
Czekaj, poszukamy.
Co ty kurwa robisz?
Ogień zaporowy! Ogień zaporowy!
Odjebaliśmy to.
Nie przejdzie! Trzymajcie pozycję, <laughs> trzymajcie pozycję.
Skujemy się, skujemy cię, chodź tu. Skujemy cię.
Ogień zaporowy!
Daleko ogień zaporowy to może nie będzie.
Misklik.
Misklik. Ale skok.
Gnoju.
Ja nie mam ammo!
Daj, da, masz, masz.
Czemu amunicja mi się skończyła? Nie strzelam z tej broni praktycznie.
Mam.
Ogień zaporowy! Kurwa, przepraszam.
K B D serwer, nie?
Nie no, stary, co ty mówisz?
Delete na YouTubie od razu, nie? Film się przyjmie, kurwa.
Cancel. Ale to jest taka niepisana zasada, niepisana zasada.
Cancel,
Jak powiesz Skibidi, to masz cancela po prostu. Algorytm ci nie wybije.
Nie przegadaliśmy tego.
Właśnie, no.
Bas Skibidi aro.
Ohio Monster.
Ja pierdolę. Kiedy będą streamy na YouTubie z oglądania Skibidi Toilet?
Stary, trzeba coś poraton na tego. Na jakiś anniversary, wiesz?
Człowieku,
Trzeba zrobić poradnik, jak katować dzieci do
w, w przedszkolu cię będą kurwa oglądać.
A w kiblu cię.
Ja sobie wyobrażam, stary, nie? Przechodzę obok y, stacji jakiejś, nie? Autobus, y, od autobusów i słyszę, jak jakiś ziomuś ma wszystko to musi być o Skibidi Toilet!
Idę zabić Alberto jeszcze raz.
O, jak mi przykro.
Myślałem, że się.
O.
O. O.
Moje.
Co to było? <laughs> A! O, strzelasz we mnie!
Ogień zaporowy.
Patrz na to, patrz na to, zabiję go.
Dawaj skibidi.
A, X A, i co zrobiłeś? Nie zabiłeś mnie, ale beka. O cholera! Ej, nagrałem, jak tam u Lusi?
W szafie siedzi.
Jest dobrze, mogę potwierdzić.
Matana.
Mogę potwierdzić, że jest super u Lusi.
A skąd wiesz?
A co, odwiedzałeś ją?
Korzystał z
Lusia strzela do Donalda Trumpa.
No, już się, już się, już się bałem.
Kurwa, mówię, co mam robić?
Plan jest taki.
Oh my god, Zux.
Nie lubię twoich teammateów, nie?
Zux.
Zabij się? No nie!
Nie.
No nie, ej! Gardzisz ręką, która cię karmi. No, to jest...
Pierdziele Polak!
Ej, to jest ten cały zamach?
Ej, ja, ja mam najsilniejszą broń, nie? Jakby...
Co masz? O nie! To oni mają silniejszą broń, stary, oni mają silniejszą. O mój Boże!
Oni, oni są niemili.
O, tu idziemy, tu idziemy.
Okej, okej, idziemy. E, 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 e.
Czemu to jest komputer? Czemu to jest komputer?
Nie wiem,
Pomóżcie mi! Pomóżcie mi! Pomóżcie mi! No i strzelaj! Czemu strzelasz?
Kurwa, wyszczać.
Łapiemy Negrena pod ścianę i... Pod ścianę! Negren, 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 pod ścianę, Negren, Negren, pod ścianę, Negren, Negren, pod ścianę, Negren.
Po ścianę, po ścianę! Po ścianę, po ścianę!
Negren, Negren, pod ścianę, Negren.
Pod ścianę tym Negrenem, gdzie on jest?
Negren, gdzie on jest?
Ej, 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 ej.
Ej,
No za głupie to.
To szatan, to jest szatan.
Taktycznie, taktycznie. Stójcie się.
Nie, nie poświęci.
Ej, Kiki, nie! Wiesz, że cię kocham, nie musisz mnie bić. To tak, na tym nie polega mi...